To te panele nie dostają tego słońca. Dlaczego? No bo jest ono schowane. A jak jest schowane, to co? To nie będzie produkcji. A ile dadzą takie dwa panele? Tutaj mamy jedną dwusetkę i tu, jak sami widzicie, jest druga dwusetka. A podłączone są w taki oto tutaj sposób.
Tak jak sami
Widzicie, jest to lodówka przenośna, taka turystyczna, która może pracować na DC 12 lub 24. Tutaj w tym przypadku mówimy o 12.
takiego wystarczy.
O 12. I to jest też świetny przykład na to, że być może warto byłoby coś takiego gdzieś tam u siebie mieć, tak? Żeby gdzieś w domu na półeczce sobie coś takiego stało. I oczywiście można to nawet podłączyć w taki sposób stały, żeby gdzieś tam z tego prądu korzystać i żeby mogło to nam... Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu, promowaniem, propagowaniem wszelkiego rodzaju rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Czy to jest możliwe? Oczywiście w teorii zawsze wszystko jest możliwe, a w praktyce różnie to bywa. W dzisiejszym odcinku spojrzymy w niebo po to, żeby dowiedzieć się, co się dzieje, jak mamy słońce za chmurami i po prostu nawet widzicie, tam niby tych chmur nie ma wcale za dużo, a okazuje się, że jak słońce nam zniknie z horyzontu, to lipa. No i co wtedy? Co się dalej dzieje? No i wtedy okazuje się, że nawet jeżeli mamy panele, to te panele nie dostają tego słońca. Dlaczego? No bo jest ono schowane. A jak jest schowane, to co? To nie będzie produkcji. A ile dadzą takie dwa panele? Tutaj mamy jedną dwusetkę i tu, jak sami widzicie, jest druga dwusetka. A podłączone są w taki oto tutaj sposób. Możecie sobie zobaczyć. Mamy wejście z jednego panela. Tutaj, proszę bardzo, wchodzi czerwony. Z drugiego panela też również drugi czerwony. A obok mamy dwa plusy, tam mamy dwa minusy. I tutaj, tak jak już widzicie, wychodzi minus i plus. I one lecą nam do takiego przenośnego magazynu energii. I praktycznie dostaniemy z tych dwóch paneli. Mamy 200 plus 200 połączone równolegle. Czyli mamy 200, natomiast zwiększa nam się amperaż. No właśnie, teraz odwieczne pytanie, czy to ma sens, czy to się opłaca. Jak sami zaraz zobaczycie, mamy sytuację taką, w której zobaczymy dosłownie kilka procent. Czyli z tych 400 watów paneli uzyskujemy kilka procent. I teraz pytanie jest takie, do czego to potrzebujemy, do czego jest to nam potrzebne i w jakich warunkach mamy umieszczone te panele. Wszystko okazuje się mieć bardzo duże znaczenie i pewnie latem, o ile jeszcze jesteśmy w stanie na takich panelach tutaj gdzieś tam wyłapać sobie te godziny słoneczne, w zależności od terenu, czy tych drzew nie ma za dużo.
Jeśli mówimy o słońcu, które będzie padało nam na te panele, to ja zaobserwowałem, że możemy wyciągnąć. Co się dzieje w momencie, kiedy mamy totalne zacienienie? Mamy o drzewa, proszę bardzo, to co wtedy? Czy my jesteśmy w stanie cokolwiek z tego wyciągnąć? Zaraz zobaczycie. Proszę bardzo. <clears throat> Mamy stację zasilania. To jest taki przenośny magazyn energii bardzo niedużej mocy, 800 W, ale jednocześnie też pojemność jego też nie jest imponująca, z tego względu, że mówimy tutaj o 500 W, czyli tyle mamy 0,5 kWh mamy do dyspozycji. No to naprawdę, zgodzicie się ze mną, niezbyt wiele. Dużym i ogromnym plusem jest to, że wykorzystujemy go w opcji DC, dzięki czemu on dużo lepiej będzie nam pracował, to znaczy będziemy w stanie dużo dłuższy czas, dużo dłuższy okres, ponieważ nie przetwarzamy tej energii. Oprócz tego mamy tutaj odbiornik. Tak jak sami widzicie, jest to lodówka przenośna, taka turystyczna, która może pracować na DC 12 lub 24. Tutaj w tym przypadku mówimy o 12 V. Jest tutaj fajny przykład, ponieważ widzimy, że ona pracuje. Jest zasilana z tego magazynu energii, natomiast co jest bardzo ważne i istotne, to to, że ona pobiera tak bardzo niedużo tego prądu, że nawet ten magazyn energii tutaj po prostu zasadniczo nie pokazuje, pokazuje tak, jakby brała zero. To nie jest zero, pewnie pobiera coś tam po przecinku, ale dzięki temu możecie sami sobie zobaczyć, jak ważne i istotne jest to, <clears throat> że prąd nieprzetwarzany jest dużo mniej wymagający, jeśli chodzi o kwestię tych strat, tego przetwarzania. Z paneli w tej chwili uzyskujemy 9 watów, czyli naprawdę bardzo, bardzo mało. Jeszcze chwilę temu było ich tam 15, 17, około 20. W tej chwili, tak jak widzicie, no po prostu idzie na totalnym minimum. Natomiast, żeby była sprawa jasna, to tutaj też mogę śmiało powiedzieć, że dzisiaj ten magazyn energii naładował nam taki przenośny magazyn energii do ładowania telefonu, który pobiera 65 watów. <clears throat> W momencie, kiedy go podłączyłem, to mieliśmy tutaj naładowanie na poziomie 99%. W tej chwili przy tych 9 watach pokazuje, że 7 godzin byśmy jeszcze ładowali go do pełna. Aczkolwiek mówimy tutaj o tym magazynie, który od tam dosłownie dwóch, trzech dni w ogóle nie był ładowany.
Z żadnego innego źródła. Czyli okazuje się, że do takich małych poborów, o jakich mówimy tutaj, czyli lodóweczka, telefon, ładowanie, może jakieś oświetlenie takie nieduże, to w zupełności coś takiego wystarczy. I to jest też świetny przykład na to, że być może warto byłoby coś takiego gdzieś tam u siebie mieć, tak, żeby gdzieś w domu na półeczce sobie coś takiego stało. I oczywiście można to nawet podłączyć w taki sposób stały, żeby gdzieś tam z tego prądu korzystać i żeby mogło to nam coś zasilać. Nie wiem co wymyślcie, albo może nawet sami tutaj zaproponujcie, do czego można by było coś takiego użyć, bo przyznam się Wam, że ja akurat wyjątkowo z tych małych takich magazynów energii, czym nawet mniejsze, tym częściej korzystam, bo oczywiście poza dużymi magazynami energii, z których korzystamy na co dzień, no żyjąc czy funkcjonując w off-gridzie, to okazuje się, że te małe mają też super fajne zastosowanie. Dlaczego? Bo to jest tak trochę, można powiedzieć, że takie przynośne gniazdko. To znaczy, że zamiast latać po chacie albo po ogródku gdzieś tam z przedłużaczem, no to możecie sobie coś takiego wziąć pod rękę i okaże się, że dość sporo tych urządzeń Wam jest to w stanie naładować. Jeśli chodzi o kwestie wartości, o których mówimy, to tak jak sami widzicie, maksymalnie total 800 watów jest w stanie Wam podać to urządzenie. Jeśli mówimy o kwestii prądu DC, to macie tutaj określone też wartości. W przypadku USB-C, czyli tych takich najstarszych, tak? Nie, przepraszam, A to są te najstarsze, no to mamy tutaj, to są trójki, to jest określenie mianem tego gniazdka, natomiast w przypadku tych poniżej, tak jak sami widzicie, mamy dwudziestki, dwudziestki, dwa wejścia i jedna setka. Czyli ta setka naprawdę bardzo fajnie, 100 watów bardzo fajnie ładuje, bo ja nawet jak podłączę sobie ten magazyn energii taki do telefonu przenośny, to on jest mi w stanie podawać około 60 watów, tyle potrzebuję. Czy uda nam się poczekać? Albo ja za chwilę może włączę, poczekam, aż żebyście sobie zobaczyli, co nam się dzieje i ile pobiera taka lodówka w czasie, kiedy pracuje. A zanim przejdziemy jeszcze do lodówki, to możecie sobie zobaczyć, jakie ma wartości w kwestii ładowania. No oczywiście wiadomo, tutaj jest 400 watów, ładuje maksymalnie z AC, a w przypadku DC mamy możliwość ładowania 200 watów, czyli teoretycznie te dwa panele okazuje się, że to jest za dużo. Natomiast w praktyce, z racji tego, że one dają dużo mniej niż mają na tej swojej tabliczce znamionowej, To okazuje się, że w ładnym słońcu dokładnie tyle są w stanie nam tutaj podać. Muszę zaobserwować, czy kiedyś będzie pokazywał, że podaje więcej i co się dzieje, czy przytnie, bo być może po prostu zablokuje i nie będzie podawał więcej. A właśnie, czy ktoś Was kiedyś to sprawdzał, bo jakby co, to dajcie mi znać. Bo chętnie się tutaj dowiem czegoś od Was ciekawego. Ja tu czekam, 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 a tu przecież wystarczyło podłączyć, znaczy jak gdyby obniżyć temperaturę do minus tam iluś 10 stopni, no to momentalnie się ten kompresor włączył. I teraz tak możecie sobie zobaczyć w takim razie, że 27 watów tyle pobiera, 11 w tej chwili idzie nam z paneli, no czyli mamy jak gdyby tutaj deficyt na poziomie tych kilkunastu watów. Pokazuje 16 godzin, że potrzebowalibyśmy, żeby doładować go do pełna, choć pewnie tutaj działa nam algorytm, który przelicza, ile w trybie takim 24-godzinnym potrzebuje taka lodówka i on pewnie przelicza to, że z reguły średnio pobiera tyle i tyle. Później ma przerwy, bo w trybie czuwania, tak jak sami widzieliście przed chwilą, po prostu nie pobiera nic. No i pewnie z tego powodu pokazuje nam 17 godzin, a nie 99, no bo zasadniczo gdyby non-stop brało 25, a tutaj 10 ładowało, to nigdy byśmy nie doczekali się, tylko jedynie co, no to non-stop by tutaj spadało to ładowanie. No i tyle. Chociaż przepraszam Was, może nam pokazuje teraz w tej chwili, że na 18 godzin w tym trybie wystarczyłoby energii. Myślę, że chyba to jest bliższe prawdy. Trzymajcie się, jakie są Wasze doświadczenia, może z lodówkami, może z takimi magazynami energii. Czekam na opinię. Trzymajcie się w takim razie i co? Widzimy się na kolejnych odsłonach. Do miłego, cześć, hej!